Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a dzisiaj będziemy rozmawiać o opiniach, ponieważ lęk, obawa przed tym, że zostaniemy w jakiś tam sposób ocenieni, że ktoś coś powie, że ktoś coś pomyśli, kiedy coś zrobimy, to jest jedna z takich głównych przyczyn prokrastynacji, czyli odkładania rzeczy na później. To jest coś, co bardzo często nas powstrzymuje przed działaniem. Ja Ci podam przykład od razu. Zacząłem nagrywać te filmiki mm, codziennie lepszy trzysta sześćdziesiąt dzień po dniu, w formie surowej, bez cięcia, bez montowania, gdzie nie jest wszystko idealnie, gdzie naprawdę bardzo dużo rzeczy pozostaje do życzenia. I na samym początku, pierwsze dni to był taki stres, no bo ja normalnie takie rzeczy poprawiałbym, robiłbym to wiele, wiele razy więcej. Normalnie bym to pewnie zmontował, nagrałbym to x razy, napisałbym sobie scenariusz i tak dalej. Ale zacząłem się wystawiać, nie? I pierwsze dni to był stres, no bo no, nie jest to takie, jakbym chciał, pewnie ktoś coś napisze, pewnie ktoś coś powie. Ale dziś jest już dwudziesty chyba szósty dzień i na dobrą sprawę coraz bardziej mam gdzieś, czy dostanę jakąś negatywną opinię, czy ktoś napisze jakiś hejt i tak dalej, ponieważ wystawiłem się na tą, to dokonałem takiej ekspozycji na bodziec, przyzwyczaiłem się do niego, do tego dyskomfortu i przestałem zwracać na niego uwagę. To jest dokładnie coś takiego, słyszy się dużo o wychodzeniu ze swojej strefy komfortu. Zobacz, tutaj w tym momencie przeniosłem tą strefę komfortu. Czyli to jest coś takiego jak na przykład spadochroniarz. Pierwszy raz ktoś skacze na spadochronie, to jest ogromny stres, ogromne przeżycie. Ale jeśli ktoś jest instruktorem skoków na spadochronie, robi to już, nie wiem, pięćsetny czy tysięczny raz, to dla niego to jest po prostu praca. Gość, który wchodzi na przykład na żuraw budowlany, nie? Tam się wszystko trzęsie i tak dalej. Wchodzi tam pierwszy raz, na pewno jest przerażony. Ale po paru latach to jest po prostu jego praca. Strefa komfortu jest zupełnie w innym miejscu. I teraz samo przeniesienie strefy komfortu, jak, tego, jak to zrobić? Po prostu najprościej w świecie musisz wystawić się na ten bodziec, czyli musisz zacząć działać pomimo tego lęku przed opinią innych. To nie jest łatwe, to jest trudne, ale tak na dobrą sprawę trzeba przytrzymać tylko te początkowe dni, początkowe powtórzenia. Im więcej będziesz w to brnął, im kolejne rzeczy będziesz robił, kolejny raz będziesz się wystawiał na ten bodziec, tym bardziej będziesz przyzwyczajony do niego, tym mniej będziesz się nim stresował. Ale co jest kluczem tutaj? Bo bardzo często ludzie mówią, nie przejmuję się opiniami innych ludzi, ale w domyśle mają tylko hejt. Nie przejmuję się hejtem, nie przejmuję się, że ktoś coś tam mi napisze, a jednocześnie zabiegają o lajki, zabiegają o serduszka, zabiegają o pozytywne komentarze. To nie jest nieprzejmowanie się opiniami innych, to jest wyparcie. Jeżeli nie przejmujesz się rzeczywiście opiniami innych, to nie przejmujesz się żadnymi opiniami, czyli nie bierzesz ich do siebie.
Czyli zarówno negatywne opinie, jak i pozytywne opinie są tylko opiniami dla ciebie na temat twojej pracy i ty w nie nie wchodzisz. Nie wartościujesz siebie samego poprzez te opinie, tylko bierzesz je bardziej jako wyznacznik. Po prostu wyciągasz wnioski. Czy to się ludziom podoba, czy się nie podoba. Czy mogę coś usprawnić, czy nie mogę czegoś usprawnić. Czy robię coś dobrze, czy robię coś źle. Czyli to dotyczy tylko mojego działania, mojej pracy, a nie mnie samego. Czyli oddzielasz pracę od siebie. Opinie nie dotyczą ciebie, opinie dotyczą twojego działania. I jesteś wtedy w stanie wysta- wystawić się zarówno na negatywne, jak i pozytywne opinie. Nie stracić głowy, kiedy dużo ludzi pisze, że jest super, i nie stracić głowy, kiedy dużo ludzi pisze, że nie jest super i cię hejtują. Więc nie tylko unikamy negatywnych opinii, to znaczy nie tylko radzimy sobie z negatywnymi opiniami, ale również powinniśmy mieć zdrowe, odpowiednie podejście do pozytywnych opinii, ponieważ nieprzejmowanie się opiniami innych dotyczy wszystkich, wszystkich opinii, neutralnych, dobrych, złych. I z tą myślą Cię tutaj zostawiam. To był kolejny odcinek Codziennie Lepszy trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę, komentarz, suba, a my widzimy się jutro w kolejnym materiale. Cześć!